Cześć, z tej strony Michał Szewczyk, agencja Silence. To jest podcast prosto o S E O. Mam nadzieję, że w sposób zrozumiały i w luźnej atmosferze będziemy rozmawiać na tematy związane z pozycjonowaniem stron internetowych, ale też z ogólnie rozumianym marketingiem internetowym. Razem ze mną Grzegorz Skiera, cześć Grzegorz.
Cześć wszystkim.
I Wojtek Klecki, cześć.
Cześć, witam Was serdecznie.
Na pierwszy rzut weźmiemy temat, który bardzo często pojawia się na forach, forach dyskusyjnych, w różnych grupach, także jest często wyszukiwany w internecie, mianowicie co wybrać, S E O czy Google Ads? To jest pytanie, z którym też często do nas przychodzą klienci. Myślę, że najlepiej, jeżeli się posłużę konkretnym przykładem. Wyobraźmy sobie, że jestem właścicielem sklepu internetowego, branża modowa, rozpoznawalność na poziomie lokalnym, budżet na reklamę około dwa tysiące złotych na miesiąc i przychodzę do Was i proszę Was o pomoc. Czy mam wybrać Google Ads, czyli reklamy płatne, czy postawić na pozycjonowanie? Co mi doradzicie, Grzegorz?
No pytanie też takie, jaki jest cel tej kampanii, co chcemy dzięki temu osiągnąć, bo powiedziałeś, że to jest lokalna marka i co klient chce?
Jestem, jestem klientem z ambicjami. W tej chwili jestem rozpoznawalny lokalnie na, na kilka miast, natomiast no, docelowo chciałbym być widoczny w całej Polsce.
Okej. Znaczy no trzeba przede wszystkim popatrzeć na różnicę w tych dwóch usługach, tak? Bo pozycjonowanie to jest usługa, która wymaga czasu i pierwsze efekty z pozycjonowania pojawią się po kilku tygodniach czy tam po kilku miesiącach. Znowu kampanie Google Ads to są kampanie, które e, możemy bardzo szybko uruchomić i te efekty są widoczne dużo szybciej i też wnioski możemy z tej kampanii wyciągnąć e, dużo wcześniej. E, Google Ads to też nie tylko kampanie w sieci wyszukiwania Google, czyli w wyszukiwarce, ale również te reklamy graficzne, które za nami czasami krążą, czyli remarketing. To są reklamy...
I to też powiedzmy, powiedzmy, żeby była jasność, że to są te reklamy, które nam się wyświetlają na przykład na takich głównych portalach typu Onet, Wirtualna Polska, bo one na zasadzie remarketingu nas gonią po całym internecie.
Mhm. Mhm. Tak, no to, ale to też nie tylko remarketing, bo w Google Ads możemy sobie wybrać, że na przykład chcemy docierać z reklamami do osób tylko na Onecie, tak? Na przykład z tej miejscowości, w której e, aktualnie działamy. Także no, patrząc też na budżet, ten budżet nie jest jakoś wysoki i na pewno trzeba będzie szukać jakichś takich, takiego sprytnego rozwiązania, tak? Bo na pewno w tym budżecie spokojnie znajdziemy pieniądze na to, żeby zainwestować w jakieś działania pozycjonowania. I to też trzeba popatrzeć na to, co powiedziałem wcześniej, że pozycjonowanie to jest usługa, która wymaga czasu i czym później podejmiemy decyzję o pozycjonowaniu, tym te efekty przyjdą później. Z drugiej strony powiedziałeś, że marka jest lokalnie znana, także prawdopodobnie jakąś historię za sobą ma. Ja na pewno zainwestowałbym część budżetu w te działania związane z pozycjonowaniem, po to, żeby budować tą pozycję w tych wynikach naturalnych, które cieszą się większym zaufaniem wśród użytkowników. Możemy zrobić dzięki też pozycjonowaniu większe zasięgi, a resztę budżetu bym poświęcił na kampanię w, w sieci wyszukiwania.
A Wojtek, powiedz w takim razie, gdybym ten mój produkt był produktem zupełnie nowym, który, który wiem, że, że będzie żyłą złota, ale na ten moment jeszcze nikt go nie zna. W takim razie, czy to jest takie jednoznaczne wskazanie, że powinienem pójść w Google Ads?
Czy tak, generalnie z tego, co tak obserwujemy tutaj z Grzesiem też na co dzień, no to w tym wypadku generalnie tak, kampania reklamowa byłaby najlepszą opcją na początek, natomiast to, co byśmy jeszcze mogli zaoferować, oczywiście w ramach dostępnych pieniędzy na start, przy rozpoczęciu na przykład współpracy z naszą agencją, no to po prostu może warto by poświęcić też jakieś pieniążki na przeprowadzenie analizy strony, czyli w jakim ona jest teraz momencie, czy jest poprawnie zoptymalizowana w kwestii też pozycjonowania. No i taki powiedzmy mini audyt, który też nawet proponujemy, jeżeli ten budżet oczywiście mówię, bo gro klientów, których tutaj akurat wspieramy na co dzień, no to są takie, tacy klienci po prostu jakimś ograniczonym budżetem. No to w tym momencie po prostu można poświęcić troszkę pieniążków na taki mini audyt, który da nam po prostu odpowiedź, gdzie strona jest w odniesieniu do Google'a i jego wytycznych, jeżeli chodzi o pozycjonowanie w wyszukiwarce, to dzięki temu taka osoba może sobie poprawić w międzyczasie, a my możemy rozpocząć kampanię reklamową i w ciągu kilku dni, jeżeli wszystko jest dobrze zoptymalizowane, może być już po prostu jakaś sprzedaż na stronie. No i to, co Grzegorz też mówił, że od razu potem można ładnie to wszystko mierzyć, od razu będzie widać, co się, co się dobrze sprzedaje, co chwyta. No i można z tego wysunąć odpowiednie wnioski, które w późniejszym czasie można ładnie też zaimplementować w kwestii pozycjonowania.
Czy te wnioski zdobywane na bazie kampanii Google Ads możemy później jakoś przekonwertować, przełożyć na, na to, co robimy z pozycjonowaniem? A jeżeli tak, to, to które parametry są takimi kluczowymi, które możemy brać pod uwagę?
No, no jak najbardziej, bo jeżeli uruchomimy kampanię Google Ads w sieci wyszukiwania Google, no to i mamy oczywiście zainstalowanego poprawnie Google Analyticsa, bo mamy tam ustawione cele i mierzymy ten ruch, który jest na stronie i patrzymy nie tylko na ruch ilościowy, ale również jakościowy, no to jesteśmy w stanie wyciągnąć informacje na temat tego, jakie słowa kluczowe przyciągają użytkowników najbardziej i które słowa kluczowe generują takich najlepszych użytkowników na stronie, którzy spędzają ten, tą, tą ilość czasu, na której nam zależy, no i najważniejsze, wykonują konwersję. Także wyciągając te słowa kluczowe z tej kampanii Google Ads, będziemy wiedzieli, na których słowach kluczowych możemy się skupić w, w pozycjonowaniu.
Słuchajcie, a jakby była taka sytuacja, że, że po tym, po tym, co was, od was usłyszałem, zakładam, że może ten budżet, który mam, przekażę tylko na jedną usługę, a drugą będę zajmował się sam. Czy, czy taki, taki scenariusz w ogóle wchodzi w grę? Czy, czy te usługi są na tyle trudne, że właściwie trzeba je powierzyć profesjonalistom, e, waszym zdaniem? A jeżeli nie, no to w takim razie y, która, która z tych y, usług po prostu no, nie pozwala na, na samodzielne działanie bez specjalistycznej wiedzy?
To jest to, co wspomniałem też przed chwilką, że oczywiście jeżeli mamy jakieś tam, no bo to, to tego się nie da uniknąć, jakieś tam podstawowe pojęcie, jeżeli chodzi o działanie strony w sieci, w strony w sieci musimy mieć.
A mamy ograniczony budżet, no to w tym momencie dlatego warto się jeszcze po prostu wesprzeć, powiedzmy, taką agencją, żeby przeprowadziła ten audyt, dokonała jakiejś analizy, no i na tej bazie oni wydają wskazówki, czy to my, czy inna agencja, z jakąkolwiek będziemy współpracowali w tym temacie, wydają jakieś po prostu wytyczne. My to sobie możemy wszystko własnym sumptem wprowadzić na stronie, szczególnie w dobie dzisiejszych po prostu narzędzi, jakie mamy dostępne, strony typu WordPress, gdzie wszystko idzie ładnie sobie w dosyć prosty sposób zoptymalizować. Jest dużo też dostępnych po prostu materiałów edukacyjnych w sieci. Tak więc no, jeżeli mamy ograniczony budżet, to od tego nie, nie uciekniemy po prostu. Musimy sobie troszkę mm, się, się doedukować po prostu i sami możemy sporo też w tym zakresie zrobić, a resztę pieniążków po, przeznaczyć po prostu na przeprowadzenie tej kampanii, nie?
Mhm. A jakbyście mieli wskazać takie dwie główne zalety jednej i drugiej usługi, tak żebym mógł sobie zestawić, yy, zrobić taki bilans zysków.
No to to, co też mówiłem wcześniej, tak, że pozy-
Co będę miał po prostu dzięki Google Ads, a co będę miał dzięki pozycjonowaniu.
mhm. No Google Ads jakby da szybką możliwość wyświetlania się w wynikach Google i można tam poza tym, że jakby zaznaczyć swoją obecność, to możemy szybko jakby modyfikować treści reklam i możemy sprawdzić, co ludzi chętniej przyciąga na twoją stronę, no i wyciągnąć z tego wnioski. A druga rzecz, no to pozycjonowanie to, no to to dzięki temu działaniu, dzięki tym działaniom, jeżeli będziemy jeszcze dbać o to, żeby coraz więcej tych informacji na naszej stronie się pojawiało, czy to w postaci bloga, czy jakiegoś poradnika, no to możemy z, osiągnąć dużo większe zasięgi niż w kampanii Google Ads, bo w kampanii Google Ads jakby płacimy za każde kliknięcie, wejście na naszą stronę, a w pozycjonowaniu jest tak, że możemy włożyć pewną pracę i ta praca może dać nam dużo większe efekty w postaci ruchu z, z wyników wyszukiwania Google niż w tym samym budżecie w Google Adsach.
A powiedzcie mi, czy spotkaliście się taką, z taką sytuacją, bo ja tak na przykład mam, że y, mimo, że wyniki z Google Ads pojawiają się na samej górze y, pierwszej strony wyników wyszukiwania w Google, to ja mam odruchowo, y, to, działam w ten sposób, że sobie scrolluję niżej do wyników organicznych. Czy, czy macie jakieś doświadczenia, może dane konkretne, jak to wygląda w praktyce, jak, jak reagują użytkownicy? Czy to zaufanie po prostu do reklam Google Ads, które są wyżej, już gdzieś tam się ukształtowało, czy po prostu odruchowo idziemy do tych wyników organicznych, które są naturalne i gdzieś tak podświadomie czujemy, że nikt na nie nie miał wpływu?
Czy to jest w ogóle ciekawe zagadnienie, bo to z Grzesiem też dosyć często na ten temat gadamy. Ja akurat nie jestem uprzedzony, ja po prostu klikam na reklamy. No też oczywiście może jakiś czas temu jeszcze było, że te tytuły były takie powiedzmy wyzywające czy coś i nie wiadomo gdzie te linki prowadziły, ale teraz po prostu też jak działamy zgodnie z wytycznymi Google'a, no, e, trzeba stosować się do pewnych zasad, te, te reklamy spełniają jakieś tam odpowiednie wyz-, e, wyznaczniki. No to, to, to ja akurat dla mnie to, to, to nie ma problemu. Nie wiem, Grzesiu, czy ty wiesz mniej więcej statystycznie, jak to wygląda, czy, czy też, bo sam, sam od siebie to chyba też po prostu.
Znaczy, znaczy no Google robi wszystko, żeby te reklamy były jak najbardziej widoczne, jak najbardziej się zlewały z wynikami naturalnymi. W niektórych krajach, jak u nas na przykład w, przy wynikach wyszukiwania jest napis reklama, tak w, W, w anglojęzycznych krajach jest ad, tak? I ten, te, te słowo jest tak krótkie, że niejednokrotnie po prostu ludzie to pomijają. Ale patrząc na to, jak prowadzimy kampanię dla klientów, a płaci się w Google Ads za konkretne kliknięcie, przejście na stronę, no to widać, że ci użytkownicy w to klikają, bo my wydajemy na, na potrzeby kampanii Google Ads dla klientów parę dziesiąt tysięcy tam miesięcznie, tak? Sumarycznie, jakby na to nie patrzeć.
Google też prowadzi swoje działania w taki sposób, że no, oni chcą jak docelowo jak najbardziej skrócić czas tego wyszukiwania danej usługi czy produktu po prostu w sieci. Tak więc no, jeżeli ktoś szuka czegoś konkretnego, nie chce gdzieś tam grzebać, no to automatycznie też będzie klikał, dlatego po prostu to jest takie skuteczne też na początek, bo znajdujemy się od razu w tych topowych pozycjach sponsorowanych, no i to, to może to nam dać po prostu już fajne wyniki w postaci już sprzedaży czy też konwersji na stronie.
Mnie się też wydaje, tak podsumowując chyba ten temat, że jak ktoś naprawdę czegoś potrzebuje i szuka pomocy w Google, to kliknie w każdy wynik wyszukiwania, który mu się pojawi, nie?
No, ważne jest tylko, szczerze mówiąc, żeby strona była fajnie przygotowana. Pamiętajmy też o regulaminie, bo czasami mieliśmy takie przypadki, że się gdzieś to tam <laughs> zapominało o takich podstawach. No, no i cały ten experience, to doświadczenie klienta później na stronie, bo my tu tylko gadamy o pozycjonowaniu i prowadzeniu kampanii, ale jeżeli ta strona nie będzie odpowiednio dostosowana dla klienta pod względem właśnie szybkości działania, wybierania do wrzucania wszystkiego do koszyka, no to, no to nic z tego nie wyjdzie, nie? Dlatego tutaj jeszcze abstrahując od tego tematu, jeszcze całe, cała ta druga strona medalu też jest bardzo ważna, nie? Żeby się wybić ponad tą przeciętność i mieć coś z tego, nie? Docelowo.
Okej, myślę, że to jest takie do, taka dobra puenta na podsumowanie naszej rozmowy. Trzeba walczyć. To, to, to jeszcze takie hasło mobilizacyjne na koniec. Ja wam bardzo dziękuję. Wojtek Klecki, Grzegorz Skiera, Michał Szewczyk. To był podcast Prosto o S E O. Zapraszamy do słuchania naszych kolejnych rozmów, naszych kolejnych podcastów. Dzięki bardzo.
Dzięki bardzo, cześć.
Pa.